Cześć kochani, jak widzicie, zmieniło się otoczenie, ja jestem teraz już w Polsce, jestem już tydzień w Polsce i dostałam taką oto przesyłkę właśnie ze sklepu internetowego ebutik. Zamówiłam kilka rzeczy z tego internetowego sklepu, więc jeżeli jesteście ciekawi, co wybrałam, co stwierdziłam, że warto kupić, to zapraszam do oglądania i będzie niespodzianka, bo będzie zniżka na zakupy dla Was. Wybrałam sobie dwie bluzeczki, ta była już dwukrotnie prana przeze mnie, także jak widać nic się nie stało, nie farbuję innego prania, chociaż to jest ciemny granat, bardzo szybko schnie. Ona tak delikatnie opada na jedno ramię, co uważam <laughs> oczywiście za dodatkowy plus. Jest to taka przewiewna, idealna na lato bluzeczka, bo nie jest nam za gorąco właśnie w takich ubraniach. Ja naprawdę ją polubiłam i świadczy to o tym fakt właśnie, że już dwa razy była prana, a jestem nie tak długo tutaj w Tarnowie. Pierwsza bluzeczka, którą właśnie, jak mówiłam, można sobie delikatnie wypuścić na ramię. I jest dosyć prosta, zwykła, ale właśnie takich potrzebowałam, miałam takich za mało i stwierdziłam, że właśnie na taką się skuszę. Zwłaszcza, że ja lubię granatowy kolor i dobrze się w takim kolorze czuję. I to jest rozmiar S. I myślę, że spokojnie możecie zamawiać S-ki, bo jest i tak dość szeroka i spora i czuję się w niej naprawdę swobodnie. I trend tego lata, czyli bluzeczka z frędzelkami w takim pudrowym, niebieskim kolorze. Powiem Wam szczerze, że jak ją odpakowałam, to wydawała mi się, Boże, jaka ona była duża. I wydawało mi się, że nie będę w niej dobrze wyglądać, ale pokażę Wam właśnie, jak wyglądam w tych ubraniach. Także same będziecie w stanie ocenić. Mi się podoba. Tak się prezentuje bluzeczka w rozmiarze M i co mi się podoba tutaj, że jest taki srebrny jet i to zawsze dodaje uroku. Myślę, że właśnie trafiłam na takie bluzeczki, które nie rozpadają się po kilku praniach, a wiemy, że przez internet to jest różnie z zamawianiem, ale naprawdę jeśli chodzi o jakość, myślę, że jestem zadowolona. Zamówiłam sobie jeszcze torbę na lato, bo stwierdziłam, że nie będę brała z Anglii dużo podróżnych rzeczy i najwyżej właśnie tutaj będę miała taką na sezon, na jeden sezon, powiedzmy, że na kilka sezonów taką torebeczkę. Szczerze mówiąc, myślałam, że ona będzie bardziej różowa, ale zdawałam sobie sprawę z tego właśnie, że może przyjść jednak bardziej w kolorze beżu, bo na stronie internetowej było napisane, że to jest kolor różowy, ale na zdjęciu było widać, że to jednak nie jest taki czysty róż, że bardziej to wchodzi w beż. I ta torebka ma tutaj taki dodatkowy portfelik, ma bardzo dużo w środku kieszonek, co jest według mnie atutem, bo ja tak mam, że wszystko wrzucam zazwyczaj <laughs> wszystko do jednej torby i później mam problem ze znalezieniem i mogę sobie tutaj sprecyzować, która kieszonka do czego będzie służyła. Jedna powiedzmy, że będzie na klucze, druga na portfel i nie będzie problemu. Są tutaj dwie zapinane kieszonki i trzy takie otwarte, że można sobie coś wsunąć. I torba jest taka, można ją sobie wziąć, trzymać za rączki albo Założyć na ramię i weźcie pod uwagę, że ona jest teraz pusta, także nie jest wypchana. I ostatnią rzeczą są buty. Buty, które bardzo wizualnie mi się podobają, z białą podeszwą. Tutaj w takie jakby dziurki. One są bardzo lekkie. Myślę, że będą się fajnie sprawdzać do ćwiczeń. Z tym, że dość czuć od nich gumą. Ja wystawiłam je na podwórko przez tydzień i powiem szczerze, że dużo już mniej czuję ten zapach. I to są buty już na nogach. Podwinęłam jedną nogawkę, żebyście dobrze widziały, jak się prezentują. Te zakupy kosztowały mniej więcej 150 zł, więc myślę, że jak na buty, torebkę i dwie bluzki, to cena jest naprawdę w porządku. Myślę, że polecić Wam sklep mogę. Jeżeli macie w planie zrobić zakupy w tym sklepie, to polecam użyć hasła RUDA, a dostaniecie wysoką zniżkę w tym sklepie. Dodatkowo proszę Was o łapki w górę i dajcie znać, co Wam się najbardziej podobało z moich zakupów. Do zobaczenia, kochani! Chciałam tylko dodać, że zniżka na hasło RUDA dotyczy nowości i jest to zniżka aż 60% na nowości, więc myślę, że warto z tego skorzystać. Jeżeli akurat czegoś potrzebujecie, może akurat tam znajdziecie.